Czy słyszeliście, jak blisko powrotu jest Marc-Andre ter Stegen i jak gorąca robi się debata o bramce F C Barcelona? Niemiec marzy o grze w końcówce sezonu, ale Wojciech Szczęsny, talizman Hansiego Flicka, nie zamierza ustąpić. Po meczu z Atletico Madryt Włosi z Tuttosport wychwalają Polaka, a kibice i eksperci zaczynają widzieć w nim przyszłość Blaugrany. Co czeka obu bramkarzy? Zapraszam do tej pasjonującej opowieści. Im bliżej powrotu Marca Andre ter Stegena do pełni zdrowia, tym głośniej mówi się o obsadzie bramki Barcelony. Niemiec, przez lata niekwestionowany numer jeden, chce zdążyć na finisz sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego, być może nawet na finał Ligi Mistrzów, jeśli Barca się tam dostanie. Jego rekonwalescencja po zerwaniu ścięgna rzepki przebiega lepiej, niż zakładano, i w maju może dostać zielone światło. Problem w tym, że miejsce w składzie wywalczył sobie Wojciech Szczęsny, który po przyjściu z emerytury stał się filarem zespołu. Iñaki Peña, choć initially buntował się przeciwko roli rezerwowego, dziś jest według hiszpańskich mediów jedną nogą poza klubem. Szczęsny, zarejestrowany w miejsce kontuzjowanego Ter Stegena, zachwyca formą. Po wygranej cztery i dwa dziesiąte z Atletico Madryt szesnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku włoski Tuttosport nie szczędził mu pochwał. W wyjątkowy sposób zdobył zaufanie Barcelony. Tek przejął rolę podstawowego bramkarza, a Ter Stegen w tej sytuacji nie jest potrzebny. Dziennikarze podkreślają, że dla Polaka to wymarzony rok po ogłoszeniu końca kariery latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, wrócił do gry i teraz może marzyć o tryplecie z Blaugraną. Flick ufa mu bezgranicznie, a kibice widzą w nim nie tylko tymczasowe rozwiązanie, ale i przyszłość na lata. Tu pojawia się komplikacja. Powrót Ter Stegena wymagałby wyrejestrowania Szczęsnego z listy zgłoszonych graczy, co w obliczu jego formy brzmi absurdalnie. Tuttosport stawia sprawę jasno, Polak jest teraz numerem jeden. Barcelona negocjuje przedłużenie umowy z trzydziestoczterolatkiem, a narracja wśród fanów przesuwa się z czy Ter Stegen wróci na końcówkę sezonu na czy utrzyma miejsce w przyszłej kampanii. Szczęsny nie tylko nie czuje presji rywalizacji z Niemcem, ale wielu uważa, że to Ter Stegen powinien się martwić. Czy Flick zaryzykuje zmianę w kluczowym momencie? A może Szczęsny, poparty trustem sztabu i kibiców, zostanie nietykalny? Jedno jest pewne, debata o bramce Dumy Katalonii wchodzi na nowy poziom, a Polak jest jej centralną postacią. Jak to się skończy, zobaczymy w maju.